Nowenna do Dzieciątka Jezus Dzień trzeci Wszechmogący Wiekuisty Boże, Panie Nieba i Ziemi, który objawiasz się maluczkim, spraw prosimy, abyśmy z należną czcią, uwielbiając święte tajemnice Dzieciątka Jezus, Twojego Syna i wiernie wstępując w Jego ślady, mogli dojść do Królestwa Niebieskiego, obiecanego maluczkim, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Uczcijmy święte rączki Boskiego Dzieciątka, które tak bardzo będą musiały się natrudzić dla naszego zbawienia i przez to oddadzą wielką fałę Ojcu Niebieskiemu. Z rączek dzieciątka Jezus spływają potoki łask dla ubogacenia naszych dusz i umocnienia nas w dobrym. Oddajmy się całkowicie w te boskie rączki, tak maleńkie, a tak wszechmocne. Prośmy dzieciątko Jezus, by raczyło pobłogosławić nasze ręce, aby wszystkie nasze czyny były zawsze święte i miłe Bogu Boskie Dziecię z najwyższą czcią całujemy twe wszechmocne rączki które skruszyły więzy naszej niewoli i otworzyły nam bramy niebios one podtrzymują cały świat a tak drżące i bezsilne wydają się być w żubku. ona jest słodsze Dziecią w twe rączki składamy ofiarę naszych serc Przyjmij nas, oddajemy Ci się zupełnie. Podnieś swoje rączki nad nami i błogosław nam. Błogosław nasze myśli, uczucia i sprawy, błogosław krzyże i cierpienia, którymi nas nawiedzasz, abyśmy żyjąc, pracując i cierpiąc, jedynie dla Ciebie, z Twoich rąk mogli kiedyś otrzymać. Koronę wiecznej chwały. Amen. O Boże, dziecię, prosimy Cię, spraw, abyśmy coraz doskonalej należeli do Ciebie i służyli Ci coraz lepiej. Chcemy Cię miłować w naszych bliźnich i szerzyć Twoje Królestwo wszędzie, gdziekolwiek się znajdziemy. Amen. Jeśli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych modlitwach i modlić się razem z nami, subskrybuj ten kanał.